Witam Was serdecznie, Michał Miłowski na kanale MiłoszTV. Słuchajcie, chciałem Was dzisiaj zabrać w Góry Sowie, gdzie zostałem zaproszony na testowanie najnowszych modeli rowerów KTM na rok 2026, więc nie mogłem nie skorzystać. Zapraszam Was na naprawdę, myślę, ciekawy film.
Została zmieniona geometria. I geometria została zmieniona w stosunku do 2025 roku zarówno w modelach aluminiowych na 2026 rok, jak i w rowerach karbonowych. Przy czym rowery aluminiowe, które mamy dzisiaj, są bardziej turystycznymi wersjami, a karbonowe modele na 2026 będą bardziej sportowymi wersjami. Więc KTM daje możliwość na przyszły rok w aluminiowych rowerach wybór jednorzędowych i dwurzędowych napędów w rowerach i one występują tak samo następnie w karbonowych, których nie mamy, które będziemy mieli w grudniu, więc prawdopodobnie w lutym, marcu będziemy mogli mówić o testach, które będą poszerzone, takie jakie miały być od razu te, czyli pełna oferta KTM-a. I dodatkowo, ponieważ Fidlock też powoli zaczyna rozumieć, że istnieje coś takiego jak gravel, to jak przejdziecie z tej strony, to zobaczycie pierwszą rzecz, która jest faktycznie w 100% powiedzmy sobie gravelowa, to znaczy się
Mega.
uchwyt na cokolwiek, oczywiście są do tego paski, tam gdzieś leżą, zakłada się, zapina się zatrzask, więc jest 100% pewności, że jest to po prostu, no, że nie wypadnie, tak? Ten sam system używany jest do baterii tych range extenderów, więc jest testowany, więc tutaj nie ma jak gdyby opcji, żeby to się tutaj coś stało i wypadło, prawda?
Bo jesteśmy pod Przełęczą Jugowską, która jest tutaj nad nami, na którą musimy sobie wjechać. I z tej Przełęczy Jugowskiej mamy taką trasę 18 km, ona jest w kształcie ósemki. Czyli za każdym razem po mniej więcej 9 km zjeżdżamy z powrotem do Przełęczy Jugowskiej, gdzie teraz, jak się okazuje, będą te rowery. Czyli na dobrą sprawę po 9 km możecie sobie wymieniać rowery.
Tak, możemy wymienić.
Nie, dla Moniki.
One są dwie różne, więc jest tam na dobrą sprawę jest wszystko. Jest fajny shooter, jest trochę takich ścieżek MTB, ale niezbyt skomplikowanych. Potem jest znowu fajny shooter, a potem jest taki dosyć stromy w sumie zjazd, ale on jest po takich płytach betonowych, także tam też są fajne widoki ogólnie i na koniec jeszcze podjazd asfaltem. Więc do testu będziecie mieli każdy możliwy teren, jaki potrzebny.
Ostatnie przygotowania. Tutaj zawodniczka gotowa. Jak tam, panie kierowniku?
Gotowi.
Startujmy. Wygodny? Dobra geometria do wypychu?
To totalna petarda, jestem zauroczona jak na razie tym rowerem, bo on mi pięknie wybiera. Pytanie, czy wybiera dlatego, że mam tak mało PSI, czy po prostu sama rama sobie wybiera ładnie. Ale generalnie mega komfortowa, naprawdę.
Tak, ja też mam takie.
Taka kanapa.
Gravel w swoim żywiole. <laughs> Jest wszystko. Błotko, szuter, górki, dołki.
Ja powiem tak, można się zmęczyć, czyli gravel jest dobry. A tak w ogóle to lekko i przyjemnie.
Ale nie, jak...
No było kawałek błota, więc różną tutaj nawierzchnię testujemy na tych nowych rowerkach. Bardzo przyjemnie na razie. To odczucia dobre, spokojne. Ja zawsze jestem dobrze nastawiona do wszystkiego. Na razie mnie niczym nie zawiódł. O tak.
Ale generalnie rower bardzo fajny, lekki, pomimo że aluminiowy, no bo dzisiaj mamy do testów aluminiaki. Fajny, bardzo fajny. Pierwsza pętla za nami prawie, wrażenia bardzo pozytywne.
Zmiana roweru. Teraz będę jechał Gravelatorem 10. A ty, Mariusz, jakie wrażenia? Że lżej?
Tak, no zdecydowanie, no tu masz, zobacz, jaką masz dużą zębatkę z tyłu, tu jest 50 albo 52 chyba.
Na jednym blacie? Milusi, coś taki ssapany.
Wiesz co, kurczę, bo ten twój bidon jest ciężki.
Aha. Jak tam? Było wypychane?
Bardzo nie, bardzo fajny podjazd.
Było wypychane?
Jak wypychane.
No to lecimy elektrycznym gravelem. A okulary zostawiłem na dole.
Ułożenie ręce, baranek, flara i długość do manetki, ale chodzi w ogóle o pozycję. Jest idealna, jest idealna. Niestety w moim tego nie mogę osiągnąć. Żadnymi regulacjami.
Tak.
To bierz tą kierownicę.
Możesz zagadać.
Łatwiej będzie mi wziąć rower po prostu.
<laughs> Opowiedz nam, jak to jest, że KTM rowery się dobrze mają, a motocykle się nie mają za dobrze. Co tu się wydarzyło?
KTM AG, czyli firma motocyklowa, podjęła parę niefrasobliwych decyzji w okresie covidowym i pokowidowym, ale z tego co wiem, również niesprzyjające są okoliczności obecnie, jeżeli chodzi o produkcję motocykli, i to też wpłynęło na brak stabilności firmy KTM AG.
Czyli to jest osobna firma, która produkowała tylko motocykle.
Natomiast jest to całkowicie osobna firma od lat 80.
Mhm.
KTM Bike Industries jest niezależnym brandem. Obie firmy mają centralę w Austrii, w Mattighofen, bo obie kiedyś były jedną firmą, ale to się zmieniło w latach 80. zeszłego wieku. Generalnie rzecz biorąc, przez wiele lat KTM był skoncentrowany, rowerowy, był skoncentrowany na rozwoju na rynkach rodzimych. Niemcy, Austria, Szwajcaria, również Włochy. Bardzo dużo jest w północnych Włoszech KTM-a, Hiszpania, Francja, Portugalia. Natomiast no powiedzmy sobie, że od kilku lat wreszcie zaczynamy z KTM-em znajdować jakiś wspólny kierunek rozwoju również w Polsce.
A powiedz mi, rowery w tej chwili KTM, a gdzie są produkowane? Są w Austrii produkowane, czy gdzie indziej?
Są trzy fabryki. Jest fabryka w Austrii, w Mattighofen, i tam produkowane są wszystkie najwyższe modele z napędem elektrycznym oraz bio, czyli skarpy, tak? Bio, czyli bez napędu elektrycznego, czyli skarpy, rewelatory, najwyższe modele nowych graveli bio o nazwie Gravelator.
W Czechach są produkowane tańsze modele rowerów z napędem elektrycznym i modele bio, a najtańsza półka, niestety realia zmusiły KTM-a do tego, że żeby być konkurencyjnym, co wkrótce będzie widać na półkach cenowych w sklepach, żeby być konkurencyjnym, musiał wybudować własną fabrykę w Kambodży i stamtąd będą pochodziły najtańsze rowery.
Asia, ja widzę, że ty w ogóle formy nie masz. W ogóle ta górka cię zabija tutaj.
Zabija strasznie, strasznie ciężko.
Musisz potrenować jeszcze. Czyli cena tego roweru jaka jest? Na GRX-ie.
Jak mi pamięć nie myli, to 7700 w tych okolicach, nie?
Okej, a te szare, co jeździliśmy i tam był napęd tego Qsa, tak?
On jest w dwóch wersjach, jest Qs 1x9 i on będzie kosztował 3999.
No.
Model wyższy 1x11 z napędem też na GRX-ie będzie kosztował 5799.
Na tej samej ramie wszystkie.
Tak, wszystkie są te same, a karbon.
A widelec jest karbonowy czy jest aluminium?
A pierwszy rama już na karbonie będzie kosztował 8 800, 8900.
Karbon.
Nie pamiętam dokładnie, bo to jest nowy cennik na przyszły rok.
No. I z GRX-em, tak?
Tak. I wszystkie będą w wersjach dwóch do wyboru z napędem jednorzędowym lub dwurzędowym.
Kurde, to mocno to obniży. Teraz tą poprzeczkę znowuż obniżyli, nie?
Tak. Ale jest fajna nowa geometria, rewelacyjne kierownice.
No właśnie widzę, że te kierownice, no.
Naprawdę, patrz, jaka masz, ja górny chwyta łapię dolny, nie? Że w ogóle pozycja jest ekstra, naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym rowerem.
Mhm. I też jest zintegrowany, nie? Częściowo jest zintegrowane są te przewody, ale nie na tyle, żeby nie utrudniać montażu tego roweru, nie?
Tak.
Bo tutaj mostek możesz wymienić sobie zawsze, bez problemu.
No tak. No wiadomo, że było cięcie kosztów, żeby zaproponować ten rower w tej cenie, ale
Mhm. A inserty są pod spodem też, czy nie ma? Bo teraz nie widzę, kurde. Nie, nie ma. Tutaj nie włożyli już, no. Ale jest, tu są trzy, tu są trzy, tu są dwa. Bagażniczek też.
tak.
Nie, no bardzo fajny rower, kurde, nie? No i cena jest bardzo fajna, nie? To jest przede wszystkim ceną tutaj.
No i wszystkie występują praktycznie w dwóch wersjach kolorystycznych, nie? Ten jest jeszcze chyba zielony i ciemno-szary czy granatowy.
Mhm.
Dobrze jest? Dobrze jest?
Pięknie, pięknie, dziękuję bardzo. Czas na podsumowanie tego wydarzenia z testów tych rowerów.
Ogólnie powiem Wam, że jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem jakości tych rowerów versus ich cena, bo jak widzieliście, jak słyszeliście, rowery poniżej 4000, na w zasadzie od 4000, aluminiowe oczywiście, gravele, pełnoprawne, w którymi naprawdę da się jeździć. Jeżeli ktoś by chciał kupić sobie taki rower jako pierwszy, no to to jest idealne rozwiązanie. Powiem Wam tak, na pewno pamiętacie, starzy widzowie, mój pierwszy gravel to był Rondo Ruut AL1 bodajże. On kosztował wtedy w covidzie tak naprawdę chyba 12 tysięcy złotych. I on był, no to jest ten rower, którym dzisiaj jeździłem za 4000, był naprawdę odpowiednikiem tego roweru. Przy czym zakładam, że w tych rowerach nie będą pękały obręcze i nic się nie będzie działo, także no wow. Z tego, co się właśnie dowiedziałem też, co pewnie zaobserwowaliście na filmie, ta cena, ta niska cena wzięła się z tego, że KTM jako firma otworzyło fabrykę w Kambodży. Ale oni otworzyli, zbudowali, otworzyli fabrykę w Kambodży i tam produkują te wszystkie tańsze modele, wszystkie aluminiowe modele rowerów, między innymi też gravelowych. Stąd ponoć taka niska cena. Rowery za 7000 to już mamy takie naprawdę no wypasione gravele, można powiedzieć, z dobrymi napędami, a za niecałe 9000 można już kupić rower karbonowy, więc no to naprawdę moim zdaniem, jeżeli ktoś planuje zmienić rower albo chce kupić pierwszy rower, no to polecam zajrzeć w ofertę właśnie KTM-a, bo za nieduże pieniądze można naprawdę kupić fajne rowery. Jeżeli ktoś z Poznania by chciał kupić rower KTM-a, no to tutaj rozmawiałem z Andrzejem i mamy w Komornikach ten duży sklep supersportowy na ulicy Poznańskiej, tam blisko Auchan, to wszyscy wiedzą. A ogólnie z tego, co Andrzej mi powiedział, że jest około 50 sklepów dealerskich w Polsce, także no myślę, że każdy gdzieś sobie poszuka i znajdzie blisko siebie taki sklep, w którym będzie można zobaczyć te rowery. I już teraz podobno wchodzą do sklepów ta oferta tych rowerów, na które ja testowałem, które widzieliście na filmach, tych najnowszych. I one będą się pojawiały teraz w sklepach. To jest kolekcja na 2026. Także tyle. Sorry, że tak długo nic nie nagrywałem, ale jak miałem nagrywać jakieś pierdoły, które by były częściowo tylko wypełniały kanał na siłę, więc postanowiłem, że nie będę robił takich rzeczy, nie będę Was zniechęcał do swojego kanału. Nie wiem, kiedy będzie następny film, śledźcie, oglądajcie. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli tak długo czekać. No piszcie w komentarzu, co myślicie o rowerach właśnie KTM. No, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej.